Cześć i dzień dobry w niedzielę. Dzisiaj wielki dzień, ponieważ o godzinie 16 Polska gra przeciwko Francji w 1/8 finałów na tegorocznym mundialu w Katarze. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. No wiadomo, prawdopodobieństwo tego, że wygramy, jest raczej znikome, ale mam nadzieję, że czymś się zaskoczymy, albo że chociaż jeżeli przegrają, to w takim ładnym stylu, a nie tak jak miało to miejsce z Argentyną. Przyszedłem zmoczyć schodek, żeby beton jeszcze tutaj się lepiej utrwalił. Dobra, schodek podlany, teraz idziemy do moich rodziców oglądać mecz z Francją. No i przegraliśmy, co z jednej strony było do przewidzenia, ale z drugiej strony to był naprawdę dobrze zagrany mecz i polska reprezentacja miała wiele ciekawych akcji, także ten mecz był zupełnie nieporównywalny do tego z Argentyną, także cóż, 3-1, więc szkoda, że aż tyle bramek Francuzi strzelili, ale z drugiej strony dobrze, że udało się jeszcze wywalczyć ten rzut karny na sam koniec i że Lewy go wykorzystał. Może następnym razem. Dzisiaj w ciągu dnia postanowiłem, że przeczytam sobie Małego Księcia, ponieważ ostatnio kupiliśmy Leonowi tą książkę, żeby właśnie też jemu czytać. Nie wiem, kiedy ostatni raz czytałem Małego Księcia, podejrzewam, że już dawno, dawno temu, ze 20-25 lat temu co najmniej. I kurczę, no jest to naprawdę niezwykła, magiczna książka, która nawet dla dorosłych jest o tyle wartościowa, że potrafi w pewien taki ciekawy, prosty sposób przypomnieć, co jest w życiu ważne tak naprawdę, ponieważ już nie referując szczegółowo fabuły, ale Mały Książę opowiadał też, jak podróżował po różnych planetach i spotykał różnych ludzi i sednem tak naprawdę całej tej historii jest pewna wierność i lojalność przyjaźni i to, że ciężko mu było zrozumieć po prostu pewne zachowania dorosłych i to, że byli oni tacy, a nie inni. Myślę, że warto sobie raz na jakiś czas zrobić właśnie takie odświeżenie właśnie tego, co jest dla nas ważne, dlaczego coś robimy, a niekoniecznie podążać takim owczym pędem za wszystkimi, za tym, co robią wszyscy, bo to nie zawsze będzie dobry kierunek, no chyba że takie mamy cele. Natomiast rzeczywiście tutaj ta książka potrafi w taki dość ciekawy sposób odświeżyć nam tą pamięć i w pewien sposób Przypomnieć, co jest ważne i dlaczego jako dzieci skupiamy się na pewnych innych rzeczach niż jako dorośli i dlaczego jako dorośli zapominamy o tym, że pewne takie, bym powiedział, niematerialne wartości są również niezwykle istotne. Także zachęcam. To jest książka do przeczytania tak naprawdę w jeden dzień, znaczy w dzień, to nawet ciężko mówić o dniu, bo to podejrzewam, że tam, nie wiem, godzina, dwie i można ją przeczytać. No, warto, warto, zdecydowanie warto. Tyle, do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!